Przed Wami niezwykła okazja, by zanurzyć się w świat treningu siłowego i kondycyjnego pod okiem jednego z największych i najlepszych miłośników sportu. Przed Wami Jędrzej Posłuszny.
<laughs> To trochę przesadziłeś z tym największym.
Nie no, gdzie?
Tak, lubię trenować, nie? <laughs>
Okej.
Natomiast czy największym, to może nie, ale myślę, że taki normalny, taki jak większość osób.
Dobra.
<laughs>
Okej. To powiedz mi, jak z małego chłoptasia stałeś się gościem, który chodzi, nie wiem, 3 razy w tygodniu na siłownię, nie wiem ile. Jak to się stało?
Tak, no aktualnie mam plan treningowy 3 razy w tygodniu i to jest takie minimum dla mnie, żeby to też pogodzić z pracą i z innymi rzeczami. Z małego chłoptasia. No nadal jestem mały, ale większy niż mniejszy już, nie?
No już może trochę większy. Okej.
<laughs>
<laughs> Lepiej w tę stronę.
Tak. No, takie 66 kilo gdzieś ważyłem około, jak zaczynałem siłownię. W tym momencie to jest 83 i plus. I docelowo myślę, że takie 90 kilo będę celował.
Okej.
Także to taka moja waga będzie docelowa, nie? 90 kilo.
No dobra, ale jaka była motywacja? Jak zacząłeś, jak w ogóle pomyślałeś o tym temacie, że o, siłownia, sport? Od czego to się zaczęło?
Zaczęło się od triatlonu, od pływania. To jest w ogóle sport na drugim biegunie, jeśli chodzi o treningi siłowe. Totalne przeciwieństwo tego, co robię teraz. Zaczęło się tak, że wypchnięty zostałem przez mamę na treningi pływania. No i tam przez parę lat to się ciągnęło. Później jednak chciało się trochę wyglądać lepiej, trochę mięśni zdobyć, no to się pojawił street workout. Ze street workoutem też taka zajawka na bycie sprawnym przede wszystkim. A później jednak jeszcze więcej się chciało, chciało się dźwigać, chciało się być większym, trochę lepiej znosić docinki od kolegów i trójbój siłowy na tapetę wszedł z polecenia mojego kumpla i pierwszy trening na Politechnice Poznańskiej to był ten start chyba w 2019 roku, także 4 lata temu.
O. To rzeczywiście ciekawy start. Co ci daje ta siłownia? Nie wiem. Co zmieniła w tobie może w ten sposób?
Na pewno pewność siebie.
Okej.
I to myślę, że każda osoba, która...
Czy to jest taki kluczowy element tego?
Tak, no oczywiście. Wiesz, to robisz przede wszystkim dla siebie i jak zdobywasz to, co potrzebujesz, no to wiadomo, że pewność siebie rośnie w górę. No jak dla mnie problemem było to, że takim przykładem kluczowym, który mega mnie obciążał psychicznie przed jakimś tam, powiedzmy, zdobyciem jakiejś masy mięśniowej, chociaż to nie jest jakaś niesamowita masa mięśniowa, to było to, że właśnie w pracy często jakieś były docinki, że ty jesteś mały, to lepiej się nie bierz za to, nie? Albo coś takiego. To takie coś mnie pchnęło mocno do tego, żeby trenować.
Można powiedzieć, że wiesz, wrażliwy na hejt, ale no każdy chyba jakoś tam odczuwa hejt na sobie, nie? Nawet jeżeli to są tylko ludzie, których może spotkasz 3 razy w życiu, nie?
No.
A często nawet ludzie, których nie zobaczysz ani razu w życiu, a dają ci do myślenia.
Mhm. Nie wiem, to jest, wiesz, ciekawe, jak człowiek potrafi zmienić siebie. Jak może jakby patrzę na człowieka, który nie przypomina mi w żadnym stopniu jakiegoś takiego małego chłystka. Wręcz jakbym stał koło ciebie na przystanku, to raczej bym się bał.
Jest to bardzo mi miło w ogóle, nie?
<laughs>
Ale wiesz, ja też nie jestem jakiś mega duży, nie? To umówmy się, że wystarczy pójść na jakiś trening na siłkę i popatrzeć na tych wielkich chłopów po 100 parę kilo, którzy dźwigają dużo. A może aż nie aż tyle, ale wiesz, są wielcy, nie? I wiesz, jak mrówka widzi słonia w dżungli, to nie mówi, że ma najlepszy przelicznik mocy do masy, tylko schodzi z drogi, nie?
Mhm. Jasne, jasne. Wiesz co? Powiedzmy, jestem w takim stanie, jaki jestem, czyli widzisz, no nie ma tu jakichś dużych mięśni i tak dalej. Okej, chcę zacząć i chodzić na siłownię. Jakie dałbyś mi 3 rady, żeby to zrobić?
Okej, to przede wszystkim wstajesz rano, jesz duże śniadanie, żeby nie być chudym cieniasem, idziesz na siłkę, robisz trening, robisz go ciężko, tak żebyś się zmęczył, wracasz do domu, znowu jesz do oporu, później idziesz spać, nie?
Okej.
I rano wstajesz, idziesz na siłownię i powtarzasz to samo, co robiłeś poprzedniego dnia. I robisz to codziennie, tylko że ciężej. Każdego dnia musi być ciężej, nie?
Okej, a po co ty ćwiczysz? Dlaczego wyglądasz tak, jak wyglądasz? Po co ci to?
No przede wszystkim ćwiczę dlatego, żeby koleżanki mojej dziewczyny były bardziej zazdrosne o mnie. <laughs> Ale tak na poważnie to przede wszystkim dlatego, żeby trochę poprawić tą pewność siebie, nie?
Super. Też tak zrobię. Okej.
Bo mamy dużo tych rzeczy, które tą pewność podburzają w dzisiejszych czasach, a ja bym jednak nie chciał być cienki.
Co powinienem zrobić, jeżeli chciałbym zacząć, powiedzmy, poprawić swoją kondycję fizyczną, nie wiem, umięśnienie, chcę mieć bice,
Okej, no to przede wszystkim jak chcesz urosnąć, to musisz trzymać michę, musisz jeść, nie?
chcę być duży. Michę.
Jedzenie jest najważniejsze.
Muszę jeść.
Trening nie jest aż tak ważny jak jedzenie, moim zdaniem.
No dobra, ale to co powinienem jeść?
No przede wszystkim plus kaloryczny, żeby być na jakimś tam bilansie dodatnim.
Okej. Czyli muszę więc więcej jeść niż normalnie? Czy co? Jak to się...
Tak, w sumie to jest najprostsze określenie.
Okej.
Wiesz, też dużo osób może mi tutaj zarzucić, że Ej, jak jeść więcej? Może byś chipsy jadł na przykład, nie? Są kaloryczne, ale no na tym się, to nie jest zdrowe, na tym się nie robi mięśni.
Okej. Czyli na chipsach nie robimy mięśni.
Tak, no myślę, że oprócz kalorii to przede wszystkim też makroskładniki, no i też dobrze byłoby mikroskładniki spełnić, nie?
Kurde, widzę fachowe określenie, ale może zejdźmy trochę.
No makro no to białko, tłuszcze i cukry, nie?
Okej, o, no to coś mi mówi, wiesz.
Wiesz co, dużo jest aplikacji, które liczą to za ciebie, ile powinieneś jeść.
Okej.
Na przykład Fitatu, nie? To jest taka apka, która wpisujesz swoje cele i tam możesz sobie wrzucać, co zjadłeś i podlicza ci wszystko.
Okej. To podlicza. Okej. Dobra, przejdźmy dalej. Mamy plus kaloryczny, czyli pierwszy krok do tego, żeby coś zrobić ze sobą. Co dalej?
Tak. Następnie, no, wypadałoby coś poćwiczyć.
Okej.
Jeżeli nigdy nie miałeś styczności z żadnym treningiem, no to proponowałbym ci przede wszystkim nawet nie, że w domu ćwiczyć, tylko wyjść do ludzi. Dużo jest takich teraz szczególnie inicjatyw, bo mamy dosyć ciepło jeszcze na dworze, no to jakiś street workout zahaczyć.
Mhm. Okej.
Pójść, zobaczyć, jak trenują, poćwiczyć z nimi, zapytać się. Raczej ludzie tacy, którzy nie siedzą za komputerem, są w porządku, nie? I powiedzą ci, co tam warto zrobić. Bo to przede wszystkim chodzi o to, że ci, którzy ćwiczą, to raczej nie są takimi hejterami, że cię zjedzą, nie? Że...
Okej. Że on już jest umieśniony, to ci nie powie, a ty nic nie zrobisz.
A właśnie powiem ci, że im bardziej umieśniony, to tym częściej ma fajne nastawienie do ludzi i w porządku traktuje takich, którzy zaczynają, nie?
To w porządku, fajnie.
Tak, no ja też widziałem to po treningach na Politechnice, gdzie wiesz, ja tam taki chłopczyk 66 kilo,
Mhm.
praktycznie 40 kilo na klatę wtedy robiłem i były chłopy, co 105 kilo i na przykład teraz 200 dźwigają, nie?
Kurczę. No ja wiesz, ja ważę 62 kilo, więc <laughs> chyba pora przytyć.
No to wiesz, to masz przykład, że da się coś tam zbudować.
No, spotkamy się za jakiś czas, zrobimy wywiadzik, <laughs> zobaczymy, ile przytyłem.
Dobra, dobra, to zobaczymy jakiś progres.
<laughs> Tak sobie myślę, a jakbym kupił od razu karnet na siłownię?
W sensie tak, z karnetem na siłownię to jest taka sprawa, że musisz to zrozumieć, że jak wydajesz pieniądze na siłownię, to że wydajesz to, żeby w siebie zainwestować.
Okej, no płacę dla siebie.
Nie? To tak, płacisz i jakby tak jak w grze komputerowej płacisz za doświadczenie, nie?
Okej.
To tutaj też płacisz za to, żeby urosnąć, nie? To musisz sobie To wykminić, że to nie jest tak, że pójdziesz na siłownię i już będziesz duży, tylko jednak musisz wykorzystać ten czas, który tam jesteś. No i tyle, nie? A warto też właśnie na początku, jeżeli nie jesteś pewien tego, czy chcesz ćwiczyć na siłowni, może też nie masz siana na to, albo wiesz, głupio pytać rodziców, bo czasami w domach się nie przelewa na takie rzeczy, no to są takie darmowe rzeczy właśnie, jak taki plac street workout.
Jasne.
Wiadomo, w domu też można dużo ćwiczyć. Jest mnóstwo kanałów na YouTubie, ludzie, którzy ci tam polecą jakieś ćwiczenia na start. Nie?
Mhm.
Zobaczysz to, jak oni to robią, możesz siebie nagrać, zobaczyć, jak ty to robisz. No i dążyć do tego, żeby to jak najlepiej wyglądało, nie?
Mhm. Dobra, mamy dietę, mamy ćwiczenia, co dalej?
Co dalej? No to wydaje mi się, że kolejną rzeczą, którą dużo osób bagatelizuje, a jest mega ważna, no to ta regeneracja treningowa.
Okej.
I nawet nie mówię o tym, że między treningami tam jakiś czas odpoczynku, że jeden dzień przerwy czy coś takiego, bo znam dużo osób, które potrafią trenować 6 razy w tygodniu, pracują fizycznie i sobie radzą. Ale jak już idziesz spać, to idziesz spać na te 8 godzin. To jest jakościowy sen, który nie ma żadnych przebudzeń, nie siedzisz na telefonie wiesz, do samego zaśnięcia. No i jesz, nie? Jesz tak, żeby się zregenerować. No to się trochę zazębia z tym pierwszym, o czym mówiliśmy, nie?
Okej.
Że ta dieta musi być. Ale sen, no i takie odpoczęcie przed treningiem, nie?
Okej. Jakie są trzy największe mity w chodzeniu na siłownię? Dawaj, zaskocz mnie.
Jakbym się dobrze zastanowił, to w 5 minut top 20 bym ci zrobił, ale takie trzy największe, no to bym musiał się troszeczkę zastanowić nad tym, ale pierwszą rzeczą, która mi przychodzi na myśl, to jest to, że na sucho nie urośniesz, nie?
Dawaj. <laughs> Będziemy mieli ranking.
To często się przejawia, szczególnie na takich osiedlowych siłowniach, że no, na sucho to nawet trawa nie rośnie i tak dalej.
No.
Wydaje mi się, że totalnie się ci ludzie mijają z prawdą. No, znam mnóstwo chłopaków, no, będę tutaj dawał przykład najlepszej ekipy, jaką znam, czyli z Polibudy, chłopaki, którzy w testowanych federacjach startują i robią takie wyniki, że przypuszczalnie są tam w jednym promilu, jeśli chodzi o wyniki trójbojowe w Polsce, nie? To no, wiesz, można, nie? Naturalnie też można, to wiadomo, wymaga więcej pracy, ale Sterydy to nie jest coś takiego, co ci magicznie da siłę niesamowitą, masę mięśniową i tak dalej.
Okej.
To jak najpierw musisz się nauczyć trenować normalnie, a to jest jakby dodatkowa rzecz. Ja też nigdy sterydów nie brałem, także ciężko trochę mi to wypowiadać się na ten temat, ale wiesz, ja nie biorę i mam dobre wyniki, nie? No to można.
Okej. Trzymajmy się tego. Jedźmy dalej.
<laughs> Dobra, okej.
Druga rzecz.
No to przede wszystkim wydaje mi się to, że takim mitem dla mnie największym jest fakt, że jak idziesz na siłkę, to musisz być tak, wiesz, mega oblatany z tematem, że
No. Czyli strój, oczywiście tam obcisły, gdzie powinien być.
tak, no to też, ale przede wszystkim to, że to nie chodzi o to, że jak idziesz na siłownię, to musisz być przygotowany merytorycznie i tak dalej. Na wielu siłowniach są tacy gym assistant, nie? Że podchodzisz, jak masz jakiś problem z jakimś treningiem, no to pytasz mu się i mówi ci, nie?
A.
Na przykład jak dane ćwiczenie wykonywać. Wiadomo, nie wszyscy tacy są i nie wszystkie siłownie takie coś posiadają, ale siłownia nie wymaga... Nie komplikujmy tak siłowni, jak to się dzieje aktualnie, nie?
Dobra.
Że trening ma ci dawać przyjemność, a nie, to nie ma być wysiłek fizyczny i psychiczny, że nauka to jest jakaś taka niesamowita, nie? To jest proste, to jest ruch, nie?
Okej. Jakie są błędy początkujących ludzi?
No to przede wszystkim wydaje mi się to komplikowanie sobie tej całej, ta cała otoczka wokół siłowni, nie?
Okej.
Że właśnie musisz kupić sobie 3 odżywki, buty za 800, pas za 1000 zł i idziesz na siłkę i dopiero wtedy możesz dźwigać, nie? Jest dużo osób, które robią wyniki bez tego i ja też bardzo długo, zanim właściwie posiadłem takie rzeczy, a właściwie posiadłem je też trochę przypadkiem, bo zostałem powołany do startu na Mistrzostwach Polski w trójboju, akademickich Mistrzostwach Polski przez uczelnię i dostałem to jakby w ramach tego, że jestem aktywnym członkiem sekcji.
Mhm. O.
No i tak zostało, nie? Ale to nie zmieniło nic w moim dźwiganiu, tylko jakiś dodatek, nie? To przede wszystkim nie komplikujmy sobie tego, nie?
Okej.
To jest proste. A mówię, że 3 rady, tak? Dla takiej osoby.
No.
No to jedz tak, że w zależności od tego, co chcesz osiągnąć. Jak chcesz schudnąć, no to musisz mieć jakiś tam deficyt. A nawet polecałbym na początku, żeby być na zero z kaloriami.
Okej.
Jak totalnie zaczynasz i tych mięśni nie ma, no to szybciutko zdobędziesz jakąś tam masę mięśniową, bo na początku to zawsze szybciutko idzie.
No a później jak już masz tą masę mięśniową jakąś, to wiadomo, że łatwiej jest schudnąć, ponieważ utrzymanie każdego kilograma mięśni, tam jest taka statystyka, która mówi, że dużo więcej kalorii spala organizm, nie? Im większy jesteś, tym więcej musisz jeść, bo inaczej będziesz malał, <laughs> nie?
A co, będziesz się kurczył?
No wiesz, chodzi o to, że mięśnie twoje zmaleją, nie?
Okej. Okej, czy jednak one muszą mieć tą taką pożywkę.
No tak, no dokładnie. Tak jak samochód musisz zatankować, tak mięśnie też musisz naładować kaloriami i węglowodanami, żeby pracowały.
Dobra, a co myślisz o pomyśle, żebym na przykład codziennie jadł na śniadanie jajko?
Ale tylko jajko?
Znaczy, no jajko i coś tam, ale żeby to było też jajko. Takie na pół twardo, czy na miękko.
Dobra, okej.
No, bo wiesz, jest białko, tam żółtko, nie? Zdrowe, nie? Nie wiem.
Spoko. Myślę, że to nic nie zmieni, jeśli mam być szczery.
To jest dobre. A. Szkoda.
<laughs> Wiesz co, ja na przykład robiłem sobie takie eksperymenty, że jak zaczynałem aktualną pracę w zawodzie, to do pracy brałem sobie białko, jakiegoś szejka albo jakąś owsiankę proteinową, coś takiego, żeby mieć ten dodatkowy posiłek w ciągu dnia.
No.
I dzięki temu, ale to wiesz, to jest 800 kalorii, to jest tam 60 gramów białka w tym i to jest taki posiłek obfity. No dzięki temu coś tam zacząłem znowu rosnąć, gdzie tam miałem taki długi okres stagnacji, że przez pół roku ważyłem 80 kilo i teraz znowu tam 83 i w górę idzie. To coś takiego to spoko, no ale jajko, no to wiesz, 60 parę kalorii to jest chyba, no to trochę mało, nie? Więcej.
Czyli ze trzy jajka.
Dołóż ze trzy jajka sobie, powiedzmy.
Czyli trzy jajca na śniadanie codziennie.
<laughs> Na przykład. Na przykład.
Kurczę, ale to jest, wiesz, no to jest jakaś podstawa, tak?
No tak, przede wszystkim wydaje mi się, że warto zacząć od zmiany jakiejś tam żywieniowej, nie?
Dobra, dobra.
Bo to dużo można osiągnąć już samą dietą, nawet nie, że treningiem siłowym.
No dobra, a trzeba jeść te wszystkie tam proteinowe jakieś batoniki, shakery, tam te wszystkie cudawianki. Czy to jest raczej...
Jeżeli nie jesteś w stanie sobie tego zapewnić dietą, to spoko to jest, ale też z umiarem, nie?
No.
Bo
A czy to się nie nudzi, wiesz, potem nie masz takiego przeświadczenia, że znowu jesz coś, co wygląda i smakuje jak jakaś ciecz?
nudzi się. Tak, tak, tak. Może też, wiesz, trochę odbiegam od tematu, mówiąc ciągle o tej diecie, ale to jest coś takiego, że to przynajmniej dla mnie jest to najtrudniejsze, nie? W tym wszystkim.
Okej.
Bo wydaje mi się, że jakbym sobie tam odżałował te 2,5 tysiąca na catering dietetyczny, to wyniki by wystrzeliły w kosmos, ale to też piechotą nie chodzi.
Okej.
A trzymanie samemu diety w domu, jak tam się dosyć długo siedzi w pracy, no wiadomo, wymówki sobie można szukać, ale nie jest to proste, nie?
No.
Także jeżeli sprawia ci problem na przykład dobicie białka, żeby mieć tam jakiś poziom tego białka dzienny na poziomie, który ci wyznaczy dietetyk, albo jeżeli samemu sobie to policzysz, bo są takie wzory, które... To nie jest filozofia, nie? To jest wiedza.
Okej.
To nie jest tak, że przychodzi szaman i mówi: o, ty będziesz jadł 200 gramów białka i będziesz wielki, nie?
<laughs>
To można sobie zrobić jakiegoś tam szejka, nie? To jest spoko. Na przykład z niezbędnym suplementem jest kreatyna, moim zdaniem.
Okej. No.
Że 5 gramów kreatyny codziennie do końca życia, tak jak owca powiedział, to jest to taka rzecz, którą trzeba sobie zapewnić i no pewnie.
To jest jakiś narkotyk?
<laughs> Kreatyna to jest coś takiego, co przede wszystkim pozwala ci na lepsze odżywienie mięśni, bo poprawia retencję wody w organizmie.
Okej. Taka... Okej. Czyli taka...
No, masz trochę więcej wody w sobie, mózg lepiej pracuje, no benefitów jest mnóstwo, nie? Jedynym minusem z tego, co kojarzę, jest to, że jak za dużo bierzesz kreatyny i za mało pijesz wody, to tam może się coś tam z nerami dziać, ale kreatyny, jakby nadmiar kreatyny jest wydzielany z organizmu w postaci moczu, nie? Także pić dużo wody.
Okej. Czyli pić dużo wody.
No zawsze warto pić dużo wody.
Właśnie, jesteśmy na wodzie, przy temacie wody, więc 2 litry? 3 litry? 4?
Tyle, ile dasz radę wypić.
5? 10.
No 10 to może, wiesz, ciężko być, nie?
Nie no, teraz strzelam.
Ale
Ja mam problemy, żeby 2 wypić, nie? Tam sobie liczę.
jak masz problemy, żeby wypić 2 litry wody, no to kup sobie drugą butelkę dwulitrową <laughs> i w każdej chwili, jak ci się przypomni, to sobie pij.
Wypij 2.
Nie, ciężko mi powiedzieć, nie? Nie ma czegoś takiego, jakiegoś złotego środku na wszystko. Tak jak ktoś przyjdzie i powie, no ja na przykład nie dojadam, a ja na przykład nie, tak jak ty mówisz, że nie piję wystarczająco dużo wody, a ktoś powie, że ja na przykład za lekko trenuję, czy coś takiego. Nie ma złotych środków, nie? To musisz ty myśleć o tym i mieć tą świadomość, że robisz coś, co robisz dla siebie i jak chcesz to robić, tak szczerze chcesz coś osiągnąć, no to przyjdzie, nie?
Mhm. Okej.
To proste.
Powiedz mi jeszcze tylko jedną rzecz. Jak oceniasz takich influencerów fitness? Wiesz, ktoś tam ma kanał na YouTubie, czy tam na TikToku, tu takie ćwiczenia, tu takie ćwiczenia.
Wiesz co, z tymi influencerami to jest taka sprawa, że
Czy tam jest pompowane?
ciężko wrzucić wszystkich do jednego worka.
Okej.
Uważam, że jest wielu influencerów, którzy robią bardzo dobrą robotę. Nie tylko na YouTubie czy coś, tylko na TikToku również. I nawet jeżeli robią to w zabawny sposób, to promują sport. I ja się bardzo cieszę z tego trendu, który powoduje, że ludzie coraz więcej idą na siłownię. I to jest fakt, że jest coraz więcej osób aktywnych, szczególnie wśród młodych ludzi, ponieważ uważam, że polskie społeczeństwo powinno być sprawne.
Natomiast czy wszyscy są super? No nie. Wiadomo, że nie wszyscy są super.
Mhm.
Są tacy hejterzy TikTokowi, którzy wyśmiewają innych i na przykład mówią, nagrywają jakieś odpowiedzi na czyjegoś TikToka i
Okej. Rozumiem. Czyli kanał opierający się na krytyce innych osób.
no tak, ja uważam, że krytyka jest spoko, ale żeby była konstruktywna.
O, to już się kiedyś temat nawinął.
Tak, no krytyka musi być konstruktywna, bo jeżeli nie jest konstruktywna, to jest bezsensowna moim zdaniem.
Konstruktywna kuj.
To jak chce się być głupim, no to warto zachować to dla siebie, nie?
No, jest to jakieś uzasadnienie.
Nie każdy musi o tym wiedzieć.
To prawda. Zdecydowanie. Jak mamy ćwiczenia, na przykład takie domowe, bo jeszcze chciałem wrócić do tego, jak zacząć. Polecasz na przykład zainstalowanie sobie aplikacji, 30-dniowe wyzwanie, zrobienie sobie mięśni tam rąk, nadręcz.
Z tymi aplikacjami to też jest taka mieszana sprawa, wiesz, bo ja osobiście z tych aplikacji nie korzystam.
Taka, przepraszam, szemrana sprawa. <laughs>
No, szemrana, tak.
No.
Ponieważ nie mogę się wypowiedzieć w tym temacie tak bezpośrednio, bo sam z tego nie korzystałem.
Okej.
Nie? Ciężko, żebym to krytykował, jeżeli tego nie poznałem.
Czy nie masz...
Natomiast mogę powiedzieć to, co widzę na jakichś reklamach tych aplikacji, czyli wyzwanie 30-dniowe, 500 przysiadów, 1000 pompek i coś tam dziennie, nie?
No.
No to jest głupota, nie?
Okej.
To jeżeli tak wyglądają te aplikacje, to to jest słabe, to się nie sprawdza. Wiadomo, że są osoby, które tam przykładowo trenują kalistenikę albo jakiś street lifting i ich trening bazowy polega na tym, że tam robią ileś powtórzeń na treningu. Na przykład ja tak trenowałem przez jakiś czas, że dla mnie trening to było zrobienie 500 podciągnięć. To był cały mój trening. 500 podciągnięć danego dnia. No to wiesz, podciąganie jest okej, nie? To jest dobre ćwiczenie, bardzo uniwersalne i polecam każdemu, nawet dzieciom i kobietom w ciąży, ale <laughs> widzę właśnie te aplikacje, które mówią, że będziesz wyglądał jak Ronnie Coleman albo jakieś inne nazwiska z...
Okej, wysmarowany olejkiem, tam wszystko się świeci.
Tak, nie? To wiadomo, że to tak nie działa, nie? Że zrobisz tam 30 dni 100 pompek i zgubisz brzuch, nie?
Okej.
To nie, to tak nie jest. Przede wszystkim dlatego, że aktualne społeczeństwo chce mieć wszystko na już. I to też jest taki apel dla tych młodych chłopaków, którzy oczekują wyników sylwetkowych i siłowych od razu.
Są osoby, które są silne pomimo swojego treningu. Nie mówię, że dzięki swojemu treningowi specjalnie, bo są osoby naturalnie silne, które od samego patrzenia na sztangę się robią silniejsze, ale nie oczekujmy efektów od zaraz. To wymaga cierpliwości i powtórzeń, nie?
Okej, takiej wytrwałości w tym, żeby się też nie zniechęcać na początku.
No przede wszystkim, przede wszystkim. Tak, wiadomo, że w 3 miesiące można dużo osiągnąć, tak uważam. Nawet w miesiąc jesteś w stanie dużo osiągnąć.
3 miesiące. Okej.
Każdy trening cię zbliża do tego celu, nie? Ale nie sądzę, żeby wyglądać tak, że można wyglądać tak, jak wyglądają ci influencerzy po miesiącu treningów z aplikacją.
Okej.
Nie?
Czyli to będzie duża różnica.
No zdecydowanie, nie?
Okej.
Zdecydowanie.
Mam dla ciebie wyzwanie, w sumie to dla nas obojgu. To znaczy tak. Co ty na to, żeby pójść razem na siłownię i nie zrobić ze mnie koksa, bo wiesz co, mam wszystkie koszule dopasowane do siebie, więc nie chcę tego wszystkiego wymieniać, ale jestem ciekawy, czy da się, jakby chcę na własnym przykładzie zobaczyć, czy to, co mówisz, jest prawdą.
Wiadomo. Wiesz co, ja nie jestem trenerem, ale mogę się podjąć takiego wyzwania, żebyśmy sobie razem trening zrobili.
No ale nie musisz być. Okej. Okej.
Spoko, jak najbardziej. No, jak najbardziej. Możemy coś takiego sprawdzić i zobaczymy, czy ci się to w ogóle spodoba, czy taki trening jak ja robię, to jest dla ciebie ok.
Super. Mhm.
No, możemy coś takiego spróbować.
Super. Wiesz, bo ja na przykład, no widzisz, no nie ma tu, no zobacz, ile koszuli jeszcze, nie?
Daj spokój, to wiesz, to nie można oceniać książki po okładce. Może się okazać, że będziesz silniejszy ode mnie.
Chociaż. No nie, no zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy.
<laughs>
Ale tymczasem myślę, że się spotkamy w takim razie w trakcie naszych ćwiczeń. Będziemy dalej kontynuować naszą serię od tego podcastu. Dzięki wielkie za rozmowę.
W porządku, dziękuję bardzo również.
Żywych.
Cześć.